Drogie, cudowne, niezwykłe, wspaniałe kobiety. Nakręciłem niedawno króciutki filmik o tym, że właściwą drogą do szczęścia, właściwa droga do szczęścia prowadzi poprzez zrozumienie mężczyzny. I tu od razu dostałem informację zwrotną, że pojawia się nagłe, niespodziewane, niezwykłe i trudne pytanie, jak? Jak zrozumieć faceta? Drogie panie, chcę was poinformować, że istnieje jedna możliwość, która zazwyczaj kobietom nie przychodzi do głowy, jak zrozumieć faceta, bo to jest zupełnie nietypowe. Facet nie działa tak jak kobieta. Facet działa zupełnie inaczej, myśli zupełnie inaczej, jest zbudowany inaczej. Każda komórka jego ciała zawiera coś takiego jak ten niebezpieczny chromozom Y. I przez ten chromozom Y facet zamiast czuć, to on myśli. I dlatego, drogie panie, informuję was, że ja wiem, że to jest nieprawdopodobne. To jest nieprawdopodobne, bo żadna kobieta tak nie działa. Jeżeli kobietę o coś się zapyta, to po co się kobietę pyta? Pyta się tylko po to kobiety, żeby dać jej argument do ręki, ale nie po to, żeby uzyskać odpowiedź. I dlatego informuję was, drogie panie, u facetów to działa zupełnie inaczej. Jeżeli chcesz zrozumieć faceta, to po prostu go zapytaj, a on w swojej prostocie, w swojej naturze, on po prostu ci odpowie. On ci odpowie na twoje pytanie gorzej. On ci nawet wyjaśni, jak on jest zbudowany, jak on funkcjonuje, jak on myśli, jak on czuje, o ile czasami coś czuje, a czasami coś czuje, szczególnie kiedy jego drużyna przegrywa, to on wtedy bardzo czuje. I jeżeli chcesz, jeżeli kiedyś zachcesz zrozumieć faceta po to, aby on miał szansę ciebie zrozumieć, ciebie pokochać taką, jaką jesteś. Dokładnie to, o czym marzysz, żeby on cię pokochał taką, jaką jesteś, a nie taką, jaką on sobie ciebie wyobraża i dlatego starasz się być tak, jak on sobie wyobraża, żeby cię pokochał taką, jaką jesteś. To jest oczywiste, wiem, to jest dla wszystkich kobiet oczywiste, dla facetów to jest nieoczywiste. I dlatego informuję, jeżeli chcesz, żeby facet cię zrozumiał, to go pierwsza zrozum, żeby zrozumieć faceta, to go zapytaj, a on ci wszystko wyjaśni, wszystko pokaże i wszystko wytłumaczy, a nawet powie, co możesz zrobić, żeby się zakochał w tobie po uszy, po oczy, powyżej, bez końca.